Witajcie! Dzisiaj będziemy ponownie budować szkielety prehistorycznych gadów i składać z nich roboty. Przed Wami ostatni jak do tej pory Fossilizer wydany w serii Transformers Kingdom. W odróżnieniu od wcześniej prezentowanych Paleotrexa, Rectonite'a i Vertebrick, zasilający tym razem szeregi Maximali. Latający szkieletor Wingfinger. Podobnie jak pozostałe szkieletowe składaki, także bohater dzisiejszej recenzji nie miał wcześniej odpowiednika w klasycznej fabule Beast Wars. Stanowi wesoły nowy koncept, część systemu Fossil umożliwiający tworzenie broni i opancerzenia z porozkładanych na czynniki pierwsze figurek. Tak samo robiono z weaponizerami z Siege. W mojej opinii te składaki to jeden z najlepszych pomysłów w Transformers ostatnich lat. Sam Wingfinger kontynuuje tematyczną miniserię prehistorycznych szkieletów, jego tryb nieumarłej bestii to Pteranodon, a zatem mamy tu tak jakby dobrą wersję Pterozora, tyle że uboższą w mięso i skórę. I podobnie jak w wypadku poprzednich Fossilizerów, mamy do czynienia z bardzo pociesznym kościanym monstrum. Oczywiście żaden z tego model stricte anatomiczny, ale tutaj liczy się przede wszystkim bawialność i efektowny wygląd. Latacz ma ogromny dziób, małe krępe ciało zwieńczone krótkimi łapkami oraz rozłożyste skrzydła, a raczej kostny stelaż pod takowe. Podoba mi się w sumie to, że każdego Fossilizera zrobiono w innej palecie kolorystycznej. Paleotrex to taki brudny podpalany, brudny beżowy, Rectonite był szaro-biały, Vertebrick bardzo ciemna, natomiast Wingfinger z kolei jest żółtawo-kremowy, tak jakby powiedzmy ciut młodsze skamieniałe kości. Zwraca uwagę pięknie wyrzeźbiona czacha z bardzo długim dziobem i krótkim wyrostkiem kostnym z tyłu. Pieczołowicie zaznaczono oczodoły i otwory dodające czaszce lekkości. Bardzo mi się też podoba to naprawdę ładne jak na stokową figurkę cieniowanie naniesione na kościec. Łeb jest naturalnie ruchomy, Wingfinger może nim obracać na boki, jak i także ustawić się w pozycji bardziej horyzontalnej do lotu. Oczywiście dziób jest otwieralny, tutaj jednak wkrada się mały problem. Zawias, na którym porusza się żuchwa, jest z tych takich lekko przeskakujących, przez co niespecjalnie da się otworzyć paszczę, tylko trochę. Gdy się spróbuje lekko otworzyć, to dziób się zamknie. Jest wrażenie takiego sprężynowania. Da się go otworzyć jedynie bardziej szeroko i czuć wówczas, jak ten staw przeskakuje. Wingfinger może więc rozdziawić japę tylko szeroko albo bardzo szeroko, jakby się czymś dziwił. No nie jest to dla mnie jakiś wielki problem, ale odnotowuję to. Wnętrze dzioba pomalowano na czarno, no pewnie żeby pasował do ciemnych oczodołów. Ciało prezentuje interesującą anatomię. Trudno się oprzeć wrażeniu, że ta część z żebrami nie stanowi wcale klatki piersiowej, no bo musiałaby to być wtedy bardzo nisko osadzona klata, a bardziej wygląda to jak uda. Uda pokryte żebrami. Cóż, wrażenie to potęguje fakt, że mamy tutaj recykling części. Ta klatka łamane przez uda to zremoldowane talia i uda Paleotrexa. W ogóle z pierwszego Fossilizera wykorzystano tutaj jeszcze łydki i przedramiona tworzące tutaj kościec skrzydeł. No nie przeszkadza mi ten recykling, bo wciąż wygląda to dobrze i odpowiednio inaczej, głównie dzięki malowaniu. Latacz stoi sobie na króciutkich nóżkach, tutaj widać wyraźnie pięści robota, no ale że mamy na nich jeszcze te pazurki, to nie sprawia to złego wrażenia. Z tyłu widać dalej fakturę niektórych kości, fajnie, że zaznaczono łopatki, jak i wymodelowano kręgi szyjne. Figurkę pokrywają oczywiście porty i kołki 5 mm, Do kombinacji z innymi Transformerami, aczkolwiek mam wrażenie, że wygląda to subtelniej niż w wypadku choćby Paleotrexa. Oczywiście modułowa konstrukcja pozwala na sporą ruchomość, można manipulować nie tylko głową i łapkami, ale też skrzydłami, ustawić sobie Wingfingera zarówno do lotu, jak i w pozycji, w której pteranodony najprawdopodobniej poruszały się po ziemi, podpierając pazurami przekształconych przednich kończyn. Swoją drogą wspomniane pazurki również bardzo ładnie tutaj wymodelowano. Ogólnie zabawa szkieletem pteranodona jest przednia. Szkielety do składania to jedna z kultowych zabawek dzieciństwa, a te transformerowe są na dodatek robotami. Totalnie już odjazd. Ustawiony na wysięgniku, tak jakby leciał, Wingfinger będzie wyglądał jak mini ekspozycja muzealna. W sam raz na biurko miłośnika paleontologii. Porównania. Oczywiście z resztą szkieletowej zgrai nie przeszkadza tutaj różnica frakcji, Wingfinger znakomicie się wpasowuje między predakonowe szkieletory. Bardzo wesoła, kościana zgraja. W grupie wyglądają już całkiem jak fragment wystawy poświęconej wymarłym gadzinom. Dalej z Maximalami z Kingdom, Primalem i Cheetorem, z Airazor oraz lataczem z innej bajki, Titans Return Mindwipe'em oraz moimi innymi pteranodonami, Swoop w wydaniu Power of the Primes oraz Animated. Tryb bestii to naturalnie początek zabawy z fossilizerami, bo prawdziwa zabawa zaczyna się po rozmontowaniu szkieletu na części pierwsze. Chwalę to, że trafił mi się egzemplarz z ciasnymi połączeniami, mam nadzieję, że się szybko nie wyrobią, no bo na przykład porty w barkach mojego Ractonite'a z jakiegoś powodu obecnie najlepiej trzymają jego własne części, a te zaczerpnięte z innych figurek siedzą już luźnawo. No, mam nadzieję, że Wingfinger będzie trzymał się lepiej. Po dokonaniu dzieła destrukcji otrzymujemy stertę kości. Zamiast jednak wołać paleontologa, żeby to naprawił, można się tym pobawić, tworząc własne kombinacje. I tak mamy elementy, z których można zrobić różne dodatkowe ramiona, kościane macki, nie wiem, łapy, końcówki skrzydeł nadają się oczywiście perfekcyjnie na sztylety, co zresztą będzie też wykorzystywał sam Wingfinger. Również czacha może posłużyć jako jakieś masywne kościane dźgućgu. Także no, możliwości znowu jest całkiem sporo. Pytanie, jak to działa z innymi figurkami. I jak już narzekałem trochę w wypadku Paleotrexa i Ractonite'a, także w tym wypadku napomknę, że o ile oklejenie kośćmi Transformerów to świetny pomysł, to niestety figurki Beast Wars Kingdom niezbyt współpracują z tym systemem, bo posiadają wyraźnie mniej portów 5 mm. Fossilizery mogą głównie posłużyć im za szczudła czy elementy uzbrojenia. Trochę bardziej da się tutaj pokombinować z postaciami z G1 wydanymi w Kingdom, a także starszymi wydaniami z Siege i Earthrise. Tutaj już tych portów jest więcej, można zatem postarać się o kościany pancerz albo w ogóle zrekonfigurować elementy, żeby stworzyć na przykład kościane działo stacjonarne, <laughs> bo czemu by nie? Żeby zacząć tworzyć tryb robota, należy na początku połączyć odwrotnie niż w trybie bestii część z żebrami i tę z łopatkami i kręgosłupem. To da nam korpus Wingfingera. Następnie doczepiamy i obracamy żebra, żeby utworzyły ramiona, wyszczególnia się też wówczas głowa. Pozostaje przyczepić kończyny, kościec skrzydeł pozbawiony końcówek stanie się nogami, należy jedynie obrócić pazury, żeby utworzyły pięty. Z kolei nóżki pteranodona staną się przed ramionami. Pozostaje dać robotowi w łapy sztylety, czachę umiejscowić na plecach i zwieńczyć transformację, odsłaniając przysłonę na twarz. Wingfinger w trybie robota jest tym samym gotowy.
Każdy z większych fossilizerów ma taki wyraźny stylistyczny zamysł na siebie. Paleotrex to potwór rodem z horroru klasy B, Ractonite posturą i stylówą przypomina rycerza, natomiast Wingfinger to szczupły, zwiewny, delikatny wojownik przypominający stereotypowego ninja. Nawet dziobata czaszka na plecach przypomina trochę pochwę na miecz. Przyznam, że trochę musiałem się przekonywać do tego wyglądu i mimo, że teraz po obcowaniu z figurką dostrzegam jej mocne strony, to wciąż jednak poprzednio wydane fossilizery wyglądają dla mnie lepiej w trybie robota. Zacznijmy od tego, co jest fajne. Obła smukła głowa prezentuje się interesująco, na czole mamy ładne czerwone logo Maximali, twarz zaś jest totalnie bezosobowa, widać wąski niebieski wizjer, poza tym jednak żadnych ust, żadnego nosa, po prostu czarna płytka. Kształt troszeczkę taki ewangelionowaty, bym powiedział, trochę się kojarzy z seryjnymi Ewangelionami z End of Evangelion, taka bezosobowa mordka, całkiem ciekawa i stylistycznie też trochę podobna do czaszki pterozaura. Teraz to, co jest niezbyt fajne. Korpus Wingfingera jest dla mnie po prostu za chudy. Tak, ja wiem, szkieletowa stylistyka, chudy ninja, taki był zamysł. Jednak uważam, że sam kręgosłup bez niczego wygląda zbyt patykowato. Ramiona są umieszczone stanowczo za blisko siebie. Jeżeli je rozstawimy na boki, to jeszcze to jakoś wygląda, ale gdy się je ściągnie do siebie, to wtedy Ptero Ninja wygląda, jakby nie miał obojczyków. Dziwnie to wygląda i wręcz słabo. Gdyby bary były troszeczkę szersze, a na klatę lądował jeszcze jakiś element, na przykład coś w stylu tego napierśnika Paleotrexa, to wtedy proporcje prezentowałyby się moim zdaniem znacznie lepiej. A tak, no cóż, no straszny chudeusz jest po prostu z niego. Same ramiona są ok. Śrubki Pteranodona po odwróceniu stały się dłońmi wzmocnionymi pazurzastymi kastetami. Fajnie się to prezentuje. Końcówki skrzydeł, jak wspomniałem, z powodzeniem tworzą krótkie miecze albo krzywe sztylety. No fajna broń, zwłaszcza że nadgarstki mają stawy kulkowe, więc kolega nadaje się idealnie na szermierza. Można również dać oba te elementy do jednej łapki i wówczas powstaje iluzja takiego kościanego łuku. Cięciwę należy już sobie wyobrazić, ale Wingfinger potrafi nawet przyjąć w miarę poprawną pozę strzelecką, także git. Bronię tę można umieścić z tyłu na specjalnie dedykowanych do tego wypustkach. Czacha ma port pod gardłem, zatem wykorzystując kołki na przedramionach można ją wykorzystać w ramach kościanej tonfy albo otworzyć dziób i wówczas mamy takie dziobodziało, coś jak strzelająca paszcza Beast Wars Megatrona, ewentualnie wielkie nożyce, szczypce, no to już wszystko zależy tylko od naszej wyobraźni. Pochwycona bardziej pionowo czacha może również posłużyć za stylizowany miecz. Beast Wars miało wiele uzbrojenia inspirowanego częściami ciała zwierząt, także z powodzeniem pasuje to do klimatu. Długie chude kulasy kończą stopy w wąskich butach na kościanych obcasach, są naprawdę bardzo ruchome, całkowita swoboda w biedrach, podwójne kolana, obrót w udzie. Brakuje co prawda wychyłu na boki w stopach, ale i tak giętkie są te nóżki, trzeba przyznać. Jak i ogólnie giętka jest cała figurka. Jest to niezaprzeczalna zaleta Wingfingera, jego pozowalność w trybie robota przewyższa w sumie to, co reprezentowali sobą Paleotrex i Ractonite. Dzięki szczupłemu ciału i praktycznemu braku jakiegokolwiek szrotu z transformacji, Wingfingera ustawia się niemal jak zwykłą figurkę akcji. Nic go nie przeważa, nic mu nigdzie nie zawadza. Jest to jedna z tych figurek, które wręcz tańczą w dłoniach i jeśli ustawimy go tak, żeby nie było widać dziwacznych gdzieniegdzie proporcji, to potrafi wyglądać naprawdę cool. Także posłany w powietrze na podstawce, jak i uzbrojony w zabawki innych Transformerów. Bez problemu chwyci na przykład jakąś typowo dwuręczną broń jak miecz Generations Drifta.
A tak się prezentuje cała kościana gromadka w trybach robotów. No jak wspomniałem, estetyki Paleotrexa i Ractonite'a wciąż podobają mi się bardziej, ale mimo wszystko Wingfingera doceniam jako oryginalnego i pozowalnego jegomościa. Nie wspominając już o tym, że gdy już raz zacznie się bawić tymi składakami, to jasnym jest, że będzie się chciało dokupić kolejnego, żeby tworzyć nowe, szalone kombinacje w stylu epoki wczesnych paleontologicznych odkryć, kiedy często łączono skamieniałości na ślinę i domysły, żeby wszystko bardziej pasowało do pewnej koncepcji niż było zgodne z faktami. Odpowiednio manipulując częściami da się stworzyć prawdziwie niezwykłe maszkary, różne dinozaurowe mutanty, wiwerny i inne smoki, a nawet kościane skorpiony. W sam raz na zbliżający się Halloween. Co się tyczy kombinacji, trzeba jeszcze odnotować fakt, że projektanci przewidzieli stworzenie dla tej trójki oficjalnego kombinera. Wingfinger posiada jego twarz, jest to mianowicie wyrostek na czaszce Pteranodona, który da się odczepić, rozchylając i stworzyć taką elegancką w swojej prostocie twarz, która idealnie wpasowuje się w otwartą paszczę Ractonite'a, niczym w hełm. Tak się prezentuje oficjalny kombiner, zdjęcie z neta. Ja natomiast pozwoliłem go sobie troszeczkę przerobić. Zależało mi na wzmocnieniu i usztywnieniu nóg, stworzeniu jakiejś broni i wykorzystaniu maksymalnie tylu części ze wszystkich szkieletów, ile tylko się da. Ostatecznie nie zaimplementowałem tutaj jedynie końca ogona Paleotrexa. Wychodzi z tego naprawdę potężny szkieletowy składak i o dziwo całkiem wytrzymały i trochę nawet pozowalny. Myślę, że panowie staną u mnie na którejś półce właśnie w tej formie, bo szalenie mi się ona podoba, jak jakiś taki zapomniany boss z Dark Souls. No i na koniec jeszcze porównania gołego Wingfingera z innymi Maximalami z Kingdom, Erazor i Mindwipe'em oraz w towarzystwie pary słupów. Cóż słowem podsumowania, tryb robota może nie jest aż tak klimatyczny jak w wypadku poprzedników, jednak nie można odmówić Wingfingerowi oryginalności, pozowalności i ogólnej bawialności. 3 razy ości. Jako bestia wygląda pociesznie, jako robot dziwacznie, ale też dzięki temu przykuwa wzrok, no a gdy połączy się jego elementy z innymi szkieletami, to naprawdę ciężko oderwać się od zabawy w tworzenie kościanych potworów. Fossilizery to z pewnością jedne z bardziej generujących frajdę figurek z ostatnich lat. Jeśli ma się pozostałe, to grzechem byłoby nie dorwać jeszcze Wingfingera, bo będzie z nimi pięknie współgrał. A jak wiemy z legowego doświadczenia, nigdy nie ma czegoś takiego jak za mało klocków. Czyli ogólnie polecam. Dzięki za uwagę, na pewno ucieszą mnie jakieś zostawione komentarze. No i cóż, mówię na razie cześć i do niedzieli moje zuchy. Na razie.